Cześć!
Siemanko. Dzisiaj w odcinku, to znaczy poniedziałek, 31 maja, tak bardzo po długiej przerwie ze względu na zdrowie właśnie.
Tak, bo Jarek wyszedł ze szpitala niedawno, no.
Mój nohal został poważnie uszkodzony, <laughs> operowany. Także wybaczcie nam, ale taki krótki.
Zwięzły filmik i przepraszamy, bo na razie wstrzymujemy się w ogóle z filmami.
Tak, zdrowie jest ważniejsze.
Tak.
Ale tak dla was specjalnie nagrywamy porównanie Felta i Btwina.
Felta!
Znaczy bardziej opony, bo sprzęt to sprzęt. Jeden i drugi bardzo fajnie chodzi. Właśnie Felt jest szybszy, bo ma więcej biegów. Za to Btwin lepiej na terenie robi. Właśnie lżej troszeczkę chodzi na terenie, ale odnośnie opon. Nie jestem znawcą, ale z tego co jeżdżę po tym terenie, co widzieliście, czy błoto, czy korzenie, czy jakieś tam dróżki leśne, czy szuter. Na szuter, czy tam na dróżki leśne dobre są i jedne i drugie opony, czyli troszeczkę cieńsze, które są w felcie nałożone, gdzie wiadomo ten promień toczenia będzie lżejszy i lepiej się sprawdzą na kostkach brukowych właśnie, na jakichś tam ulicach lżej będzie się jeździć, jeżeli ktoś używa w wersji górski MTB, czy tam inne takie, a znacznie lepiej się będzie jeździć, tak jak ja mam w Btwinie, stricte terenowo, korzenie, błoto, piasek nawet, na szerokich oponach. Bardzo, bardzo fajnie to się jeździ i mniej się czuje drgań właśnie.
Czyli co, mój bardzo drgał na korzeniach?
Ślizgał się strasznie.
Na piasku to na pewno, no.
Na piasku czy na korzeniach ta węższa opona, gdzie ma mniejszy styk z podłożem, ślizga się i troszeczkę sobie <laughs> bezpiecznie, ale daliśmy radę. Właśnie, ale pozytywnie, pozytywnie, naprawdę. Pozytywnie da się bujnąć i pojechać na dłuższe wyprawy. Ciekaw jestem, jak sobie poradzi takie 80 plus <laughs> felcik, bo pewnie nigdy tak nie jeździł.
<laughs> Ale jak 80 plus?
Takie przykładowo do Kozłówki 80 km i więcej w jedną stronę.
A, nie no, to ja nim jeździłam 50, to sobie elegancko radził. No.
No, trzeba będzie kiedyś wypróbować, ale dopóki mi nos nie wróci do pełni łask, bo nie mogę się kompletnie przeciążać, to troszeczkę się wstrzymujemy z filmikami.
Tak. Tak, przepraszamy bardzo.
Ale w zasadzie to nie ma co przepraszać, tylko po prostu zdrowie jest ważniejsze i tyle.
No tak, nie, bo Jarek nie może się schylać, dźwigać, przeciążać organizmu.
Czuję się jak niepełnosprawny. <laughs>
Niepełnosprytny.
To też.
<laughs>
Dlatego taki specjalny filmik dla Was, żebyście pamiętali o nas, że nakręcamy.
Tak. Tak. A serdecznie w tym momencie Was pozdrawiamy.
Tak, dokładnie. I dziękujemy za wszystkie obejrzenia, suby przede wszystkim, łapki w górę.
Tak.
Zachęcamy do komentowania.
Tak.
Piszcie, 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 piszcie.
I zapraszamy do subskrybowania.
Tak, dokładnie. I taki dzwoneczek, dzyn, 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 dzyn trzeba nacisnąć.
Tak. Żebyście wiedzieli, kiedy filmik dodajemy.
Dokładnie. Też zapraszamy na naszego Instagrama, Facebooka i oczywiście mail. <laughs>
<laughs> Tak, bo mamy już Facebooka też.
Dokładnie. Także wszystko będziecie wiedzieć na bieżąco, co się dzieje u nas właśnie.
Tak. Na razie jedziemy na odpoczynek kilkudniowy.
Dokładnie, dokładnie. Trzeba wypocząć i zregenerować siły. Ale przynajmniej nos mam prosty. Jak widzicie.
<laughs>
Nie jest już bardzo spuchnięty, ale o. <laughs> Także taki krótki, poglądowy filmik.
Tak.
Później będzie więcej.
Tak.
Ciąg dalszy nastąpi.
Niebawem.
Z większą siłą.
Tak. Więc dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia.
Strzałeczka.
Pa!
Pa!